Mundialowe emocje na YouTube TVP Sport. Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia już teraz, by nie przegapić skrótów, wywiadów i programów na żywo.
Jeśli patrzymy przez sam pryzmat meczu i to, jak zagraliśmy, oczywiście daliśmy z siebie wszystko, walczyliśmy, stworzyliśmy kilka sytuacji, szczególnie w pierwszej połowie, takie naprawdę stuprocentowe, szkoda, że nic nie wpadło. Walczyliśmy, no, próbowaliśmy odpierać te ataki Francuzów, nawet po bramce gdzieś dalej wychodziliśmy do gry, próbowaliśmy grać. To było oczywiście za mało na dzisiaj, dziś brakowało paru elementów, przy których szczególnie przy tych bramkach lepiej można było się zachować, ale oczywiście najważniejsze to, że próbowaliśmy, strzeliśmy bramkę na końcu, to też zawsze jakiś dodatkowy bodziec i jakby w kontekście tego, że walczyliśmy do końca i tutaj próbowaliśmy przede wszystkim.
No tak jak powiedziałeś, szkoda pewnie szczególnie tej pierwszej połowy. Koniec końców jakość Francuzów przewyższyła. Czy jak
No oczywiście no to jest jakby zespół Francji i zostawia, szczególnie szkoda tej pierwszej bramki, gdzie był moment, że za bardzo się cofnęliśmy, za bardzo chyba też statyczni byliśmy blisko pola karnego i to też jakby wykorzystali, gdzieś niepotrzebnie złamaliśmy linię spalonego, zamiast gdzieś kryć do końca, więc jakby te przestrzenie po prostu za duże też się zrobiły, ale nawet to straciliśmy bramkę, okej, no to się zdarza, jakby to zdawaliśmy sprawę, że tu nie jesteśmy faworytem, ale próbowaliśmy dalej i może jakbyśmy w pierwszej połowie strzeli bramkę, to też inaczej było, ale w drugiej połowie też próbowaliśmy, walczyliśmy i no i gdzieś nie starczyło tych sił chyba, w sensie w cudzysłowie sił, nie kondycyjnych, ale jakby no czasu i może przede wszystkim no, umiejętności, żeby spróbować coś więcej tutaj dzisiaj ugrać.
apetyt rośnie w miarę jedzenia, twój kolejny mundial, gole, awans, wystarczająca zachęta do tego, żeby wrócić na ten turniej?
To jest jeszcze daleka droga i oczywiście radość z gry jest potrzebna i tutaj jakby to będzie ważny element tego nawet niedalekiej przyszłości, bo oczywiście jak atakujemy, próbujemy atakować, to inaczej jest, ale jak gdzieś gramy bardzo defensywnie, no to tej radości takiej nie ma, więc to wszystko, wiele, wiele czynników też na to jakby wpływa.
Dziękuję ci bardzo, Robert.
Dziękuję bardzo.
To nie było chyba zderzenie czołowe, po którym wszystko by was bolało.
Na pewno zdawaliśmy sobie sprawę, że będzie to trudny mecz, ale my też chcieliśmy zagrać inaczej niż dotychczas graliśmy na tym turnieju. I w pierwszej połowie były dobre momenty, po których wyprowadzaliśmy groźne akcje, utrzymywaliśmy piłkę na połowie przeciwnika. Może nie było ich zbyt wiele, ale mieliśmy kilka naprawdę świetnych momentów, które mogły zakończyć się bramką. Bardzo żałuję tego strzału Piotrka Zielińskiego i tej dobitki, bo to była nasza najlepsza okazja. To wszystko się toczyło przy stanie 0-0. No i później najgorsze, co nas mogło spotkać, to bramka do szatni i to na pewno skomplikowało nam sprawę, a Francja mogła się czuć pewnie, mogła sobie spokojnie rozgrywać piłkę i tak też czyniła.
Przyjdzie pewnie czas na to, żeby porozmawiać o poszczególnych zawodnikach, ale chyba na gorąco po tym meczu musimy tutaj wymienić nazwisko Piotra Zielińskiego.
Jako?
Jako wiodącą postać dzisiaj w tym spotkaniu.
Ja myślę, tak jak pan powiedział, na podsumowania przyjdzie czas. Dzisiaj są emocje, jeszcze wszystko jest gorące po meczu, najbardziej głowy i serca. Ja chciałbym z tego miejsca bardzo podziękować piłkarzom, całemu naszemu sztabowi, wszystkim tym, którzy pomagali nam się przygotować do tych mistrzostw, którzy byli z nami, wspierali nas. Nasza przygoda się zakończyła dzisiaj, przegraliśmy z aktualnym mistrzem świata i jednym z faworytów do obecnego tytułu, ale żałuję bardzo, bo pomimo tego, że Francja miała przewagę, miała swoje sytuacje, to ten mecz się mógł potoczyć różnie, gdybyśmy to pierwsi zdobyli bramkę.
36 lat temu po odpadnięciu była słynna klątwa w Guadalajarze. Rozumiem, że teraz nic takiego nie będzie. Teraz jest motywacja, jest niedosyt, który pańskim zdaniem szybko będzie można zaspokoić.
Nie, nie. Ja myślę, że wielu z tych zawodników przez najbliższe kilkanaście lat będzie występowało w reprezentacji. Kiwior i ci wszyscy młodzi zawodnicy, którzy grają już dzisiaj, za 2 lata na Mistrzostwach Europy, za 4 lata na Mistrzostwach Świata, już będą mieli doświadczenie. Widzieliśmy, co znaczy doświadczenie na przykładzie różnych zawodników z różnych reprezentacji i siła przede wszystkim. Dzisiaj też widzieliśmy po Francuzach, jak w tych bezpośrednich pojedynkach odbijaliśmy się od nich. Po prostu oni są silni, atletycznie zbudowani, mają do tego doświadczenie i musimy w tą stronę zmierzać.
Panie Piotrze, wczoraj wspominał pan w rozmowie, że być może przyjdzie ten luz, ta swoboda i to wszystko było dzisiaj widać, jeśli chodzi o grę reprezentacji Polski w pierwszej połowie. Faktycznie ta presja była decydująca, że dzisiaj tak dobrze szło w tej pierwszej części meczu?
Nie wiem, no cieszę się, że to wyglądało na pewno lepiej niż w tych poprzednich meczach. Gdzieś ten luz, swoboda, więcej kreatywności, więcej ruchu z przodu. Też kilka sytuacji sobie stworzyliśmy przez to i na pewno tak musimy grać.
Jak pan oceni swój występ? Bo dużo dzisiaj, bardzo dużo wychodziło. Dobrze w rozegraniu, dribbling. Francuzi w zasadzie w środku pola bardzo często się gubili. W zasadzie chyba brakowało tylko tej wisienki na torcie, czyli gola w pierwszej połowie.
Tak, szkoda tej sytuacji, bo zobaczyłem, że tam, nie wiem, z trzech Francuzów w bramce chciałem strzelić na siłę. Dobrze ją trafiłem, ale no w środek i trafiłem bramkarza. No szkoda tej sytuacji, bo na pewno ciekawie by było, na pewno może i byśmy utrzymali ten rezultat i byłby korzystny dla nas. No szkoda, ale tak, dobry występ ogólnie, generalnie uważam, że drużyna zagrała dobry mecz. Graliśmy z mistrzami świata przeciwko jednemu z najlepszych napastników na świecie, no bo Mbappé co to teraz robi? Nie w tym roku, no ale już od kilku lat, no to pokazuje, że jest topowym zawodnikiem na świecie i ciężko go kryć.
Był pan zdziwiony tym, jak Francuzi dużo miejsca zostawiali wam w pierwszej połowie, czy może Czesław Michniewicz doskonale zdawał sobie z tego sprawę i pod to układaliście taktykę?
Ja myślę, że to my dzisiaj lepiej rozgrywaliśmy tą piłkę, nie traciliśmy jej tak od razu. Wiadomo, zdarzały się też błędy, ale w porównaniu to, co robiliśmy z Argentyną, gdzie praktycznie każda piłka to była strata i nie potrafiliśmy wyjść ze swojej połowy, tak dzisiaj Nam się to udawało, bo Argentyńczycy też zostawiali dużo miejsca, tylko że my wtedy tego nie wykorzystywaliśmy, a dzisiaj to już lepiej wyglądało.
Gdyby miał pan wystawić ocenę szkolną reprezentacji Polski od 1 do 6 za ten mundial, to?
Nie będę tutaj ocen wystawiał, cieszymy się z tego, że wyszliśmy z grupy. Dzisiaj było na pewno, można powalczyć, było coś więcej, bo były ku temu sytuacje, ale gdzieś uważam, że ten mecz był dobry w naszym wykonaniu i szkoda, że to się już kończy dla nas, ale tak jak mówię, no, gdzieś po tych 36 latach w końcu Polska mogła się cieszyć z tego, że wyszliśmy z grupy na mundialu.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Francja stała bodajże tak gdzieś na kole, zaczynała pressing. Myślę, że mieli plan taki, że widzieli, że my w tych pierwszych trzech meczach nie graliśmy w piłkę i czekali na te kontry, tak? Mają szybkich skrzydłowych, myśleli, że będziemy te piłki tracić, ale tak się nie stało. Stwarzaliśmy sytuację, szkoda na pewno tej Zielka bodajże, co chyba Lloris obronił, no. Tak jak mówię, mieliśmy sytuację, szkoda, że jej nie wykorzystaliśmy.
To wyglądało tak, jakbyście w fazie grupowej ukrywali to, jak potraficie grać. Wychodzicie na Francuzów w ważnym meczu 1/8 i pokazujecie duże umiejętności i ciekawe akcje, momentami bardzo ciekawe. Z czego to wynikało?
Nie wiem, myślę, że z tego, że może ta presja z nas zeszła, tak? Każdy oczekiwał od nas, że z tej grupy wyjdziemy, potem niech się turniej toczy dla nas dalej. No, dzisiaj pokazaliśmy to, że naprawdę dobrze potrafimy grać piłkę na tle obecnych mistrzów świata, także liczę na to, że w przyszłości tak będziemy grali.
Jakubie, fantazja w głowie chyba się pojawiła w tej sytuacji, kiedy założyłeś siatkę chyba Theo Hernandezowi, później jeszcze strzał.
Tak.
Oceniasz ten swój występ jako dobry, bardzo dobry, czy czegoś ci zabrakło?
Nie, no na pewno myślę, że dobry, bo gdzieś byłem pod tą grą, starałem się szukać tych swoich nieszablonowych zagrań, przewagi na boku, czasami udawało się to robić. W niektórych momentach mogła ta dokładność być lepsza, ale tak jak mówię, dzisiaj chyba każdy zagrał na dobrym poziomie. Tak jak mówię, szkoda, że nie wykorzystaliśmy tych swoich szans w pierwszej połowie szczególnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Zacznijmy od tego, że trener Michniewicz wczoraj wspominał, że w każdym meczu zmaga się pan z urazem, z bólem, a tu kolejne spotkanie, wychodzi pan w wyjściowej jedenastce przeciwko Francji i od tego bólu kompletnie nie widać. Jest bardzo dobra gra. Czy on cały czas panu towarzyszy?
Żeby było śmiesznie, to dzisiaj na rozgrzewce już myślałem, że nie dam rady. Natomiast no, tak jak to jest coś ważniejszego niż jakiś tam ból, bo dzisiaj grać w takim meczu to była wielka duma i myślę, że każdy z nas w życiu miał takie momenty, gdzie trzeba przezwyciężyć i później w trakcie meczu było w miarę dobrze, w drugiej połowie już w zasadzie pod koniec może delikatnie, natomiast no, dzisiaj na rozgrzewce, tak jak wspomniałem, myślałem, że nie dam rady, natomiast dałem i tym bardziej szkoda, że ten turniej się kończy.
Obok Wojciecha Szczęsnego był pan na tym mundialu najlepszym polskim piłkarzem. Wspominał pan też o tej ambicji i zagryzaniu zębów w momencie, kiedy jest uraz. Mogę prosić pana o taki szczery opis tego mundialu w wykonaniu reprezentacji polskiej?
Wiadomo, historyczny wynik, na pewno ten awans z grupy to był nasz taki cel minimum i z tego jesteśmy zadowoleni, natomiast dzisiaj przegraliśmy, w drugiej połowie Francja była dużo lepsza, natomiast no, my mamy duży niedosyt, ja mam duży niedosyt po tej pierwszej połowie, bo uważam, że momentami Francuzi nie wiedzieli do końca, jak mają z nami grać, bo pewnie spodziewali się czegoś innego, my graliśmy coś fajnego. Mam wrażenie, że w pierwszej połowie to był fajny, fajny mecz, fajny futbol w naszym wykonaniu, trzymaliśmy piłkę, rozgrywaliśmy, tworzyliśmy sytuację. No i to jest piłka nożna, nikt nie wie, jakby to się skończyło, gdybyśmy wykorzystali te dwie sytuacje, które mieliśmy i jedną z nich może nawet by wystarczyło i ten mecz mógłby zupełnie wyglądać. Straciliśmy bramkę w zasadzie do przerwy i nic, tak doświadczona drużyna jak Francja już w drugiej połowie nie pozwoliła sobie, nie pozwoliła nam na tak wiele jak w pierwszej.
W pierwszej połowie była taka sytuacja, kiedy Kylian Mbappé rozpędził się w dwóch akcjach, mijał Matiego Casha i pan powędrował na tą prawą stronę. To nie trwało długo, ale czy to było zalecenie trenera, żeby wspomóc Casha, czy...
Nie, to były dwie sytuacje po stałych fragmentach gry, gdzie to było założenie taktyczne, że ja i Mati zostajemy jako boczni obrońcy. Podejrzewam też, że którzy dobrze bronią, którzy są szybcy. To jest normalne zagranie. Mati akurat był tym, który miał iść do niego od razu. Ja miałem być tym, który asekuruje. Wiedzieliśmy, że to są zawodnicy, którzy są bardzo szybcy i grają jeden na jeden i tutaj asekuracja była wskazana i nic. No, szkoda, że to tak wszystko się skończyło, bo aż nie chce się wracać do domu. Z jednej strony tęsknimy za rodzinami, z drugiej strony chcielibyśmy, żeby ten turniej jeszcze dla nas trwał, bo to jest coś pięknego.
Panie Bartoszu, dużo zdrowia.
Dziękuję.
Dziękuję. Panie Kamilu, setny mecz przypadł na mundial. Dwa czyste konta w fazie grupowej udało się utrzymać. Dodatkowo awans z grupy i dobry mecz z Francją. To tak ogólnie. Jak pan oceni ten mundial w wykonaniu swoim i reprezentacji?
Nie wiem, myślę, że teraz naprawdę ciężko podsumowywać, oceniać, bo jesteśmy kilka chwil dosłownie po meczu. Także no nic, na pewno cel, jaki sobie zakładaliśmy, osiągnęliśmy, mimo gdzieś tam sami mamy świadomość, że ta gra może nie wyglądała tak, jak każdy kibic by oczekiwał. Dzisiaj myślę, zagraliśmy <laughs> najlepszy mecz na tym mundialu. Szczególnie pierwsze 45 minut. No w drugiej połowie przy 1-0 troszkę się już później otworzyliśmy, chcieliśmy za wszelką cenę wyrównać, więc no oczywiście grając przeciwko tak mocnej drużynie, przeciwko mistrzom świata, było również ryzyko, że tą drugą bramkę stracimy. Niestety tak też się stało, no ale cóż, tak jak mówię, staraliśmy się w tym ostatnim meczu przeciwko tak mocnej drużynie sprawić trochę frajdy sobie i kibicom.
Jest pan jednym z najbardziej doświadczonych zawodników w kadrze. Z czego zatem wynika to, jak graliście w fazie grupowej i przychodzi mecz z Francją i wygląda ta gra zupełnie inaczej?
Znaczy nie, no tutaj Tak, powiedziałem też na samym początku, nie chciałbym jakoś podsumowywać dzisiaj turnieju, bo jesteśmy, mówię, świeżo kilka chwil po mundialu, więc myślę, że na podsumowania przyjdzie czas. Natomiast myślę, że też nawet na tych zawodnikach bardziej doświadczonych, na mnie, na Robercie i na kilku innym, te ciśnienie też szczególnie od kibiców, od dziennikarzy ciążyło. No ale chcieliśmy ten cel minimum osiągnąć. To nam się udało i dzisiaj no było widać, że było trochę więcej luzu w naszej grze. Stworzyliśmy w pierwszej połowie, to co mówiłem, 3-4 naprawdę świetne sytuacje. No to są właśnie momenty, epizody, gdzie mógł ten mecz w różną stronę się potoczyć, no ale niestety tak to bywa, jak się gra przeciwko tak mocnej drużynie.
Teraz wątek okołoboiskowy. Na trybunach, no, trybuny pełne nie były. Jeśli chodzi o doping, to też nie wyglądało to najlepiej i po polskiej, i po francuskiej stronie. Czy na boisku piłkarze odczuwaliście, że nie wygląda to jak mecz o ćwierćfinał Mistrzostw Świata?
Znaczy nie, no piłkarze wychodząc czują tą atmosferę, wiedzą wewnątrz drużyny, że gramy o coś wielkiego. My, można powiedzieć, wszystkie cztery mecze w cudzysłowie graliśmy na wyjeździe, bo czy ten mecz z Meksykiem, Arabią, czy również Argentyną, no to były mecze praktycznie grane na wyjeździe, bo myślę, że procentowo naszych kibiców było o wiele, wiele mniej niż rywala, no ale nic, no, my wychodziliśmy w każdym meczu po to, żeby zwyciężać i czasami się to udawało, dzisiaj niestety nie.